Here I am where the movie started, facing at a photo they've taken. Space tree flying through the skies and battles happen everywhere.
Cześć, witam Was na kolejnej budowie, gdzie zakończyliśmy pierwszy etap instalacji. W tym budynku mieliśmy do wykonania instalację elektryczną, przygotowanie pod rozdzielnicę, wykonanie instalacji T V i instalacji LAN. Zapraszam do obejrzenia, jak to wyszło. Oczywiście zapraszam do polubienia naszej strony na Facebooku, do śledzenia nas na Instagramie i do lajkowania na YouTubie. Także zobaczcie, jak to wyszło i zapraszam do oglądania.